Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego dążymy dokładnie do tego, co jest poza naszym zasięgiem? Dlaczego nieobecność wydaje się nas przyciągać, podczas gdy obecność nie wydaje się być w stanie zrobić tego samego? Według Nietzschego czyny kierowane miłością były ponad dobrem i złem. Co się jednak dzieje, gdy pożądanie zamienia się w agonię, a miłość w więzienie? Dlaczego pozostajemy cisi, niezauważeni, a nawet porzuceni, nawet gdy dajemy z siebie wszystko? Każdy z nas tam był. W desperackich chwilach wpisywaliśmy i kasowaliśmy frazy w nadziei na przyciągnięcie uwagi, myśląc, że będziemy wystarczający, jeśli będziemy inni. W rzeczywistości nadmierna dostępność sprawia, że czujemy się wyobcowani. Przewidywalność tłumi kreatywność. I nie rozumiejąc, że przegrywa, dopóki dostarcza zbyt wiele, człowiek, który nie rozumie zasad gry, staje się niewidzialny. To nie jest film o technikach zdobywania serc czy taktykach uwodzenia. Chodzi tu o coś głębszego, bardziej szczerego i, co najważniejsze, prawdziwego. Siła cichego mężczyzny, który ma dość, jest tutaj głównym tematem. Człowieka, który stał się nieunikniony i nie błaga o uwagę. Machiavelli, gdyby żył w dzisiejszych czasach, dyskutowałby raczej o niewidzialnych grach uczuć niż o międzynarodowych konfliktach. O tym, jak władza spoczywa teraz w niezachwianym spojrzeniu jednostek, które nigdy nie odwracają wzroku, a nie na tronach. Osoba, która nauczy się powstrzymywać, staje się niepowstrzymana w świecie konieczności. Omówimy teraz 5 zasad. To nie są typowe zasady. Te fakty są trudne, subtelne i wyzwalające. Pokażą ci, jak uniknąć konieczności podbijania kogokolwiek, ale nie nauczą cię, jak podbijać kobiety. A kiedy to zrobisz, zdasz sobie sprawę, że mężczyzna, który już podjął własną decyzję, ma największą moc na świecie. Weź głęboki oddech. Poświęć kilka chwil na wyciszenie zamieszania wokół siebie. To, na co teraz spojrzymy, jest odbiciem, a nie tylko przewodnikiem po atrakcjach. W tym lustrze nie ma litości. Wszystko, co zrobiłeś, było prawidłowe. Wysłałeś jej SMS-a na dzień dobry i dobranoc, zapytałeś o jej samopoczucie, odpowiedziałeś szybko i uważnie, a mimo to zniknęła. I tu zaczyna się otchłań. Początek jednej z największych zagadek zarówno w kobiecym, jak i ludzkim umyśle. Pomysł, że pożądanie jest pobudzane przez hojność, gdy jest odwzajemnione. Jednak tak nie jest. Tworzy regularność i bezpieczeństwo, jednocześnie stopniowo niszcząc elementy, które utrzymują seksowność przy życiu. Posłuchaj uważnie. Bycie przyzwoitym i bycie po prostu nieszkodliwym to bardzo różne rzeczy. Nawet gdy milczy, mężczyzna z charakterem używa swoich oczu, aby przekazać szacunek bez użycia słów.
W przeciwieństwie do tego nieszkodliwy mężczyzna woła o akceptację jak wygłodniałe zwierzę próbujące zwrócić na siebie uwagę. Ludzki umysł nie jest zainteresowany rzeczami, które są uważane za oczywiste, choć trudno w to uwierzyć. Szuka rzeczy, które zagrażają jego spokojowi, podważają jego dumę i przeczą logicznemu rozumowaniu. Kobiecy kompleks władzy jest pierwotną siłą, którą zajmował się Carl Jung. Szuka w mężczyźnie zdolności do znoszenia, powstrzymywania i prowokowania. Prawda jest taka, że kobiety nie pociąga ktoś, kto ulega jej wszystkim emocjom i kłania się przy każdej okazji. Popycha go do granic możliwości, wypróbowuje go i rzuca mu wyzwanie, ponieważ musi zrozumieć, że to, na co patrzy, nie jest łatwe do złamania i nie jest podatne. Mężczyzna traci swoją tożsamość, gdy zbytnio się poddaje. Z drugiej strony mężczyzna, który oferuje siebie szczerze i bez zastrzeżeń, pokazuje się w sposób, który już odsuwa tajemnicę od jego umysłu. Co więcej, nie ma nic bardziej nudnego niż to, co jest już znane. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że kobiety rzadko przyciągają ludzi, którzy szybko odpowiadają, dają niekończące się komplementy i nie zgadzają się z nimi? Bardziej pociągają je ludzie, którzy sprawiają, że wątpią we własną wartość, którzy odpowiadają kryptycznie i którzy znikają na kilka dni. Masz możliwość zaakceptowania i przezwyciężenia tej rzeczywistości lub walki z nią. Prawdziwa miłość pojawia się, gdy symetria zostaje złamana, ponieważ w głębi duszy pożądanie rozwija się w asymetrii. Kiedy wszystko jest oczywiste i widoczne, nie ma fascynacji. Pewna tajemnica jest niezbędna do uwodzenia. Weźmy pod uwagę książkę, którą czytaliśmy wiele razy. Nawet jeśli ci się podoba, nie odczuwasz już dreszczy, gdy ją czytasz. Wyobraź sobie teraz, że strony tajemniczej książki wydają się obracać za każdym razem, gdy ją otwierasz. Ten mężczyzna jest świadomy różnicy między pełnym zaangażowaniem a pozwoleniem sobie na pochłonięcie bez granic. Kiedy życzliwość jest świadomie wybierana przez kogoś, kto wie również, jak być nieprzeniknionym, staje się atrakcyjna. Jest to kluczowy moment, gdy robi to ktoś, kto nie szuka akceptacji ani nie boi się konfrontacji. Kobiety również tego doświadczają, choć nie są pewne dokładnej przyczyny. Będzie szukać mężczyzny, który postrzega siebie jako odwrócone odbicie tego, czego chce, a nie jako nagrodę. Mężczyźni zasadniczo szukają kogoś, z kim mogą być bezbronni, kogoś, kto jest zarówno prawdziwy, jak i tajemniczy, bliski, ale niedostępny. Musisz jednak zrezygnować z roli uległej, jeśli chcesz, aby ktoś uklęknął przed tobą w sensie symbolicznym i emocjonalnym.
Miłość, która nie jest oparta na prawdziwym uznaniu, odwraca się ze współczuciem, mimo że może wydawać się bezlitosna. Nie chodzi o to, by być zimnym, beztroskim czy nieczułym. Chodzi o to, by czuć się w pełni, widzieć jej oczy i nie wymagać akceptacji, by czuć się w pełni. Aby być kochanym, musisz przestać kochać. Jednak już teraz jesteś ucieleśnieniem miłości. Wszystko się zmienia, gdy się z tym pogodzisz. Rezygnujesz z prób uzyskania wiadomości, uwagi i wzajemności. Wznosisz się ponad złudzenie, że musisz komuś zaimponować i zaczynasz chodzić z pewnością kogoś, kto już rozpoznaje twoją wartość. Kluczem nie jest to, ile dajesz, ale raczej to, jak bardzo ona chce zobaczyć, co jeszcze nadejdzie. I coś się dzieje, gdy dochodzisz do tego etapu. Zaczyna cię ścigać, ponieważ w końcu stałeś się nieunikniony, a nie dlatego, że próbuje tobą manipulować. Istnieje cicha energia, która nie manifestuje się i nie żąda zgody. Wchodzi w przestrzeń i przekształca jej energię. Czy zaobserwowałeś to? Obecność kogoś, kto przyciąga uwagę bez konieczności mówienia czegokolwiek. To właśnie jest niewidzialna moc. Związek między tym magnetyzmem a twoją zdolnością do nieprzewidywalności mógł umknąć twojej uwadze. Nieprzewidywalności, która wynika z wewnętrznej samowystarczalności, a nie chaosu. Ktoś, kto już zna fabułę i nie musi za nią podążać. Początkowo zakładasz, że kobieta pragnie stabilności, spójnych komunikatów, nieprzerwanej obecności i ciągłych pochwał. Wszystko to ma jednak sens tylko przy racjonalnej logice. Nieprzewidywalność jest tym, co naprawdę przyciąga uwagę w sferze pożądania. To, czego brakuje, co wciąż jest nieznane, jest tym, co rodzi pożądanie. Według Michela Foucaulta władza jest czymś, co się wykonuje, a nie czymś, co się zdobywa. A w uwodzeniu władza ta przejawia się raczej w zdolności do znikania i ponownego pojawiania się bez przyczyny niż w stałej obecności. Dlatego też, ponieważ jest to sprzeczne z oczekiwaniami, nieprzewidywalność jest tym, co utrzymuje zainteresowanie na wysokim poziomie. Nauka o mózgu może w tym pomóc. Pierwotna potrzeba zrozumienia, dekodowania i dominacji jest wyzwalana przez wszystko, co odbiega od normy lub jest sprzeczne z oczekiwaniami. Chcesz przykładu? Jest taki facet, który zawsze mówi dzień dobry w tym samym czasie, daje kwiaty na początku i reaguje w ten sam sposób na każdą historię. Wierzy, że jest czarujący, ale w praktyce staje się niczym niewyróżniający się jak poręczna, ale pozbawiona emocji instrukcja obsługi.
Wyobraźmy sobie teraz przeciwieństwo, kogoś, kto publikuje coś interesującego, a następnie znika, pozornie nie przejmując się własnym urokiem, lub kto po kilku dniach przychodzi z dziwną wiadomością. Może nie jest to najmądrzejsza lub najbardziej atrakcyjna osoba, ale to właśnie ona najbardziej utkwiła ci w pamięci, ponieważ twój mózg nie może jej skategoryzować, a im bardziej jej nie rozumiesz, tym bardziej cię do niej ciągnie. Według Machiavellego sekret pożądania polega na tym, by nieustannie kazać drugiej osobie czekać i nigdy nie dawać wystarczająco dużo. Mówił o precyzji, elegancji i intencji. Pożądanie jest zatem ugruntowane. Najważniejszy element? Uczestniczy w procedurze. Nie chodzi o granie w gry umysłowe lub udawanie braku zainteresowania w celu kontrolowania sytuacji. Chodzi o bycie obecnym podczas pauzy. Cisza z intencją. Pokazanie, że pomimo zaangażowania nadal znajdujesz się na nieznanym terenie. Prawdziwe uwodzenie według Antonina Artauda jest niepokojące. Konfrontuje, dezorganizuje i destabilizuje drugą osobę. I uzależnia, gdy tak się dzieje. Bądź wyjątkiem od reguły, jeśli chcesz zostać zapamiętany. Bądź człowiekiem, który daje wskazówki, echa i fragmenty, a nie cały scenariusz. Jakie są twoje przemyślenia? Nie robi zbyt wiele, ale kiedy to robi, słucha. Co publikujesz? Rzadko to robi, ale kiedy to robi, zatrzymuje się, by obserwować. Co oferujesz? Doświadczenie zamiast obietnicy, ponieważ nawyk staje się zakorzeniony w przewidywalnym człowieku. Rutyna, mój przyjacielu, jest tolerowana, ale nieceniona, jednak człowiek nieobliczalny staje się uzależnieniem, fantazją lub wspomnieniem. Jest praktycznie wolny, nie dlatego, że jest nieosiągalny. Trzymaj się. Zastanów się, ile razy próbowałeś komunikować się z kimś, kto nie chciał cię słuchać. Ile razy tłumaczyłeś swoje milczenie długimi akapitami. Ile razy wyraziłeś żal z powodu bycia tym, kim jesteś, bezpośrednim, szczerym, a może nawet namiętnym? Co się w końcu zmieniło? Im bardziej się oddalała, tym było gorzej. Co to spowodowało? Ponieważ wyjaśnienie nie jest jasne, ponieważ opiera się na niepewności. To tylko potępia. Pokazuje, że nie czujesz się pewny swojej wartości, a to jest przeciwieństwo tego, co przyciąga, mój przyjacielu. Cisza jest cenna w społeczeństwie pełnym bezsensownych stwierdzeń i dzielących punktów widzenia. Mężczyzna staje się fascynujący, gdy uczy się milczeć i nie spieszy się z wypełnianiem przestrzeni słowami. Poprzez prawdziwy przymus, a nie poprzez wytworzoną tajemnicę.
Według Machiavellego, gdy trzeba wybierać między tymi dwiema możliwościami, bezpieczniej jest się bać niż być kochanym. Możesz nawet temu zaprzeczyć, ale spójrz poza to, co oczywiste. Mówi, że szacunek jest ważniejszy niż bycie lubianym. A stanowczość rodzi szacunek. Zdolność do nieulegania presji, do obrony każdego dźwięku i unikania prób przekonywania innych do czegokolwiek. Zwróć uwagę na konsekwencje nadmiernego tłumaczenia się. Porzucasz ziemię. Zrzekasz się kontroli narracyjnej. Dajesz drugiej osobie pozwolenie na testowanie twoich emocji. Zawsze będziesz oskarżonym. Zawsze. Dlaczego odpowiedź zajęła ci tyle czasu, pyta. Przepraszam, byłem zajęty. Odpowiadasz w panice. Dałem ci dużo do myślenia. Chociaż miałem pracowity dzień, lubię nasze rozmowy. Rozmowa, która przeczy oczekiwaniom, otwiera historię. Ona reaguje, gdy mówisz jej, że twój czas ma znaczenie bez pośpiechu. Chociaż ta uwaga nie ma natychmiastowego wpływu, coś w niej się zmienia, a jej milczenie ma większą wagę niż jakiekolwiek prefabrykowane zdanie. To stwierdzenie wyraża raczej nieodłączną prawdę niż przygotowaną reakcję. Ważniejsze jest trzymanie się swoich przekonań niż obnoszenie się z nimi. Twoja uwaga nie jest oferowana arbitralnie, a twoja obecność nie podlega negocjacjom. Stoisz na swoim miejscu w społeczeństwie, w którym większość ludzi jest ukształtowana, aby się dopasować i gdzie jej spojrzenie wystarczy, aby odstraszyć większość ludzi. Nie naginasz się i właśnie to ją przeraża. Wybrałeś autentyczność w kulturze, która ceni akceptowalność, co prowadzi do konfliktów wykraczających poza błędną komunikację. Wykraczasz poza zwykłe bycie mężczyzną, tworzysz środowisko, w którym twojej tożsamości nie można cofnąć słowami ani wymazać spojrzeniem. Jeśli bycie szczerym wiąże się z kosztami, prezentujesz się jako ktoś, kto wolałby być źle zinterpretowany. Rozumiem, że jest to rzadkie. Według Freuda ciągłe dążenie do akceptacji jest oznaką ukrywania prawdy. W dzisiejszych czasach wiele osób załamuje się, gdy próbują zadowolić wszystkich ze strachu przed wydaniem się egoistycznym lub niemiłym. Prawdziwa miłość polega na stałości kogoś, kto rozumie, kim jest, nawet jeśli się myli, a nie na próbie zadowolenia innych. Coś innego powstaje, gdy masz pewność siebie i nie masz wymówek. Nie zamieniasz się w emocjonalną lub fizyczną ścianę. Po prostu zdajesz sobie sprawę, że ciągłe bronienie się pokazuje, że ktoś nie uważa się za wystarczająco dobrego.
Ona też to wyczuwa. Zauważa różnicę w chwili, gdy milczysz. Nie dlatego, że ci nie zależy, ale dlatego, że zdecydowałeś się to zrobić. Ta krótka cisza może ją nawet zirytować, ale w jej wnętrzu narasta podziw, ponieważ chce rozwiązać zagadkę ciebie. A ty nadal jesteś czymś, co jej umyka pomimo jej najlepszych starań, aby cię zrozumieć. Ta niemożność sprowadzenia do prostego wyjaśnienia rodzi pożądanie. Według Orana słabością tych, którzy boją się błędnej interpretacji, jest ich fiksacja na jasności. A prawdziwe pragnienie zaczyna się rozwijać, gdy pozostajesz lojalny wobec siebie pomimo cierpienia. Czasami trzeba pozwolić sobie na błędną interpretację. Nie jest konieczne udowadnianie swojej prawdy. Ona po prostu sama się narzuca, po cichu, bez żadnych wyjaśnień, więc pozwól im myśleć tak, jak chcą. I w porządku, jeśli nie zrozumieją. Twoim celem jest pozostanie wiernym sobie pomimo nieporozumień, a nie zrozumienie swojej prawdy przez wszystkich. Zaczynasz być słyszany na poziomie, który wcześniej wydawał się nieosiągalny, kiedy w końcu przestajesz się bronić. Pewien rodzaj człowieka nigdy nie goni. Obserwuje w ciszy, poruszając się powoli i cicho. Paradoksalnie jego oczy podążają za nim, dokądkolwiek się udaje, a on jest przywoływany z miłością i bez wysiłku poszukiwany. Ponieważ jego życie jest już urzekające, ten człowiek nie ma na celu kuszenia. Jest atrakcją samą w sobie, nie potrzeba żadnych taktyk ani metod, aby go pokonać. Cała jego egzystencja jest kusząca. Niewiele osób zdaje sobie jednak sprawę z tego sekretu, aby dotrzeć do tego punktu, trzeba najpierw umrzeć. Charakter, nie ciało. Ten, który zawsze się zmienia, dopasowuje do siebie i pyta, czy mnie lubisz? Czy podobam ci się obok ciebie? To właściwe pytanie. Mężczyźni z celem większym niż zwykłe pożądanie są najbardziej urzekający, ponieważ rozwijają i budują coś, co wykracza poza wszelkie oczekiwania z zewnątrz, nie zawsze są dostępni. Taki mężczyzna staje się nieodparty, ponieważ prowadzi celowe życie i budzi się każdego dnia z celem większym niż chęć bycia kochanym. Wolny duch według Nietzschego to taki, który ustanawia własne wartości, a nie poddaje się wpływom zewnętrznym. Powinieneś wspierać tego ducha. Twoje życie staje się prawdziwie atrakcyjne, gdy masz cel. Zdolność do bycia sobą bez szukania akceptacji jest tym, co przyciąga ludzi, a nie niekończąca się potrzeba akceptacji. I ona to czuje. W twoim stałym, niewiodącym spojrzeniu, w twoim delikatnym dotyku, który nie jest czepianiem się, w twojej nieobecności, która nie jest przeprosinami.
Bycie pożądaną osobą nie wymaga bogactwa ani nieskazitelnego ciała, ale wymaga aktywności na wszystkich poziomach – psychicznym, fizycznym i duchowym. Prawdziwym afrodyzjakiem jest dojrzewanie, uczenie się, popełnianie błędów i zmienianie się z pokorą i zrozumieniem. Miłość pojawia się w wyniku życia w celu innym niż chęć bycia lubianym. Jako odzwierciedlenie twojej autentyczności, a nie jako trofeum do zdobycia. Jest coś wyjątkowego i nie do podrobienia w osobie, która nie wymaga uwagi, aby udowodnić swoje istnienie. Kobiety doświadczają tego w sposób, którego nie są w stanie naprawdę pojąć. Nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać, ona wyczuwa jego witalność, spokój i wyprostowaną postawę. Wyczuwa jej witalność, koncentrację i celowy spokój. Tworzysz wewnętrzne imperium, podczas gdy większość ludzi szuka aprobaty u innych. I nawet najdrobniejsze rzeczy o tym świadczą. Twój łagodny głos, twój uśmiech i twoja nieznosząca sprzeciwu postawa. W rzeczywistym świecie ludzie są tego świadomi. Zauważa różnicę i przyciąga ją to, kim jesteś, a nie to, co posiadasz. Wtedy zrozumiesz, że gra toczy się o twoją grę, a nie o wygraną lub przegraną. Nie chodzi o zdobywanie podziwu, dominację czy zadowalanie ludzi za wszelką cenę. Liczy się to, by pozostać lojalnym wobec siebie i nie zmieniać tego, kim się jest, by przypodobać się innym. Bycie źle zinterpretowanym i niezrozumianym, ale wciąż pozostając kompletnym, jest tym, o co chodzi w prawdziwej sile, ponieważ największym aktem odwagi jest ostatecznie bycie wiernym sobie. Człowiek, który wywiera wielki, ale cichy wpływ na świat, to ten, który prowadzi celowe życie i odmawia poddania się presji rówieśników lub aprobaty. On już rozumie, jak cenny jest, więc nie potrzebuje pochwał ani uznania. Jego życie służy jako ciągły dowód na to, że droga autentyczności, ta, na której głosisz siebie, a nie zmieniasz, jest najsilniejsza. I to właśnie jest kluczem do sukcesu. Chodzi o to, by kochać siebie na tyle, by nie zatracić się w próbach zadowolenia innych lub zdobycia ich miłości. Prawdziwa więź zaczyna się pojawiać, gdy nadajesz sobie priorytet i stawiasz siebie ponad wszelkimi oczekiwaniami innych. Ponieważ kobiety, podobnie jak wszyscy inni wokół nich, przyciągają autentyczność, a nie płytkość. I nie sposób przeoczyć tej solidności, tej prawdziwości. Spokojna siła kogoś, kto rozumie, czego chce i nie boi się być tym, kim jest, czyni cię nieodpartym, a nie twoje osiągnięcia czy wygląd. Podobnie jak szacunek, miłość jest naturalnym produktem ubocznym prowadzenia celowego życia, a nie desperackiej pogoni.
Nie musisz za nią gonić, gdy zdasz sobie z tego sprawę. Gdy świat zaczyna się dostosowywać, rzeczy zaczynają się dziać. Nie dlatego, że je stworzyłeś, ale dlatego, że dałeś sobie pozwolenie na bycie tym, kim naprawdę jesteś. Wolność bycia daje nam moc, a nie dominację czy manipulację. Dodatkowo, gdy jesteś wolny, przyciągasz wszystko to, co ci się należy.